Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś montujemy pompę ciepła marki York. Zobaczcie, co mamy tu do zrobienia. Pokrótce opiszę Wam, o co tu chodzi. Bojlerek leżący wylatuje stąd. Tu jest gdzieś ogrzewanie węglowe, ale gdzieś tam w garażu. Więc to przestaje działać. Do tej pory klient sobie radził z wodą użytkową, taką pompą ciepła powietrzną. Powietrzną pompą. Zobaczcie, nawet było gdzieś przekierowanie chłodnego powietrza do domu. Bezpośrednio grzana była woda użytkowa w tym zasobniku. Dodatkowo mamy też ogrzewanie podłogowe. Tam jest gdzieś jakiś manualny termostat trzydrogowy do sterowania tym. Gdzieś to podbierało wodę z grzejników jeszcze, mieszało, to nie tak powinno działać. Tu mamy jakiś sterownik do załączania tylko i wyłącznie pompy obiegowej. Ta pompka służyła do e, mielenia tutaj wody użytkowej między pompą ciepła a zasobnikiem. Jest fotowoltaika. No i gdzieś tu, moi drodzy, musimy zamontować e, pompę ciepła z wbudowanym zasobnikiem i stulitrowy bufor do tego. I oczywiście poprawić tą podłogówkę, żeby ona była sterowana przez pompę ciepła, żeby było tak jak trzeba. Czyli grzejniki mają własną pompę, podłogówka ma własną pompę i wszystko pobiera to ze źródła ciepła, a nie podbiera pompa pompie. Tak nie wolno. Musi być to zgodnie ze sztuką zbudowane. I my tak zrobimy. Pompa ciepła oczywiście będzie splitowa, czyli gdzieś sobie strychem zasuwamy na zewnątrz i tam zobaczycie sobie jednostkę. Teraz bierzemy się za demontaż wszystkiego, co tu jest i rozplanowanie tej, tej maszynowni. Za wiele miejsca tu nie mamy, no ale będziemy się starali, żeby to wszystko było tak, jak się należy. No i tak to, moi drodzy, wygląda. O. Mamy układ grzejnikowy, układ ogrzewania podłogowego. Tutaj rurki biegną sobie pod spodem, zasilają nam układ grzejnikowy. Dalej biegną do układu ogrzewania podłogowego, który będzie podbierał wodę grzejnikom. Tak się nie robi. Nie, panie kierowniku?
Nie inaczej.
Teraz musimy zrzucić wodę z tego baniaczka, pozbyć się jego, żeby mieć tutaj jakieś pole do popisu. Pomierzyć sobie, jak to wszystko ustawić, żeby nam się tu zmieścił jeszcze bufor stulitrowy. Będziemy kombinować. A, mieliśmy chwilę problemy ze spuszczaniem wody. <laughs> Nie chciało lecieć. Dlaczego? O, spójrzcie sobie tu. Wyostrzy się coś, czy nic? Nie. Ale tak zawalone kamieniem, że nic nie płynie. Ta pompa ciepła miała już spore problemy z grzaniem wody, to już wiecie dlaczego. Brak przepływu. Ale zawalone strasznie. Masakra jakaś. Bierzemy się za montaż jednostki zewnętrznej. Mamy tu, moi drodzy, taką jednostkę dwunastokilowatową, jednostkę splitową.
Będzie stała sobie tutaj przed ścianą na stojaku i rurkami przez strych wędrujemy do maszynowni. Tak to będzie wyglądało. A, moi drodzy, mamy taką koncepcję, że bufor będzie na strychu przykręcony do komina. Musimy sobie zrobić odwierty na dół, po to, żeby tymi rurkami prosto zjechać w dół. Dobrze to doizolujemy wszystko. Bufor jest izolowany, izolowany pianą, więc nic tu nie będzie się działo z tym. Jedyne miejsce, moi drodzy, żeby wygospodarować tam miejsce na dole, jeszcze na pralkę i na dostęp serwisowy. Niestety tak czasami trzeba kombinować. O, tak, moi drodzy, został docieplony rurociąg. Oprócz kauczuku jeszcze jest wełna mineralna z aluminium, żeby zminimalizować straty ciepła. Odpowietrznik automatyczny też jest docieplony, żeby on nam tutaj nie przymarzał. Będzie dobrze. To naczynie do tej pory tu nie zamarzło, więc i to nie zamarznie. Także nie ma się co tego obawiać. Będzie dobrze. Dobra, wracamy do pracy, rodacy. No i wczoraj tak zakończyliśmy pracę, czyli rury od bufora zrzucone były w dół. A dzisiaj, moi drodzy, zastąpiliśmy sobie ten nieszczęsny manualny układ układem, który będzie sterowalny z siłownikiem. Teraz będzie kontrola. Jak pompę zaprogramujecie, tak będzie działać. Nie trzeba będzie to przychodzić, kręcić, ponieważ i tak to wszystko, czy ta, ten rozdzielacz będzie za pompą. A ten układ będzie zamontowany wyżej, czyli będzie do niego dostęp serwisowy. Także powoli się dzieje. No i mamy, moi drodzy, do bufora podłączoną pompę do ładowania grzejników i oczywiście układ pompowy z zaworem trzydrogowym mieszającym dla ogrzewania podłogowego. Tak to ma być, moi drodzy, zmontowane, żeby obie pompy pobierały bezpośrednio z bufora, a nie tak jak było do tej pory, że jedna pompa pcha do grzejników, a druga po drodze jej podbiera wodę. Tak nie wolno, ponieważ będzie zaburzała pompa od podłogówki pracę grzejnikom. Nie wolno. Muszą obie pobierać sobie bezpośrednio ze źródła ciepła. A dla instalacji źródłem ciepła jest bufor, ponieważ one z niego pobierają. Tak to wygląda. Dobra, bierzemy się za wstawianie tutaj jednostki wewnętrznej, czyli jednostki z wbudowanym zasobnikiem. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało wszystko. No i tak, moi drodzy, zbliżamy się powoli do końca. Mamy już podłączoną elektrycznie i gazowo jednostkę. Instalacja sobie pobiegła w korytku. Tu później przyjdzie docieplenie. I żeby nam się to wszystko nie ruszało, jest koryto kablowe. Znaczy koryto, koryto do klimatyzacji, nie kablowe. No i tak, moi drodzy, powolutku zbliżamy się do końca. Zostało nam jeszcze wewnątrz poprowadzić instalację gazową i elektryczną i to będzie powoli koniec.
Także jednostka będzie sobie stała na stojaczku. dwunastokilowatowa jednostka. Split. O, i tak, moi drodzy, instalacja zbliża się już do końca. Wszystko już mamy zamontowane. Separację powietrza, e, ogrzewanie podłogowe. Pompa ciepła już działa. Pyk. Działa. Tak, woda ciepła jest. Tam też musieliśmy wymienić rurę, bo było wywiercone otwór do spustu z poprzedniej pompy ciepła. No niestety nie było szczelne. Trzeba było to wymienić, żeby nam się woda z pralki nie wylewała na posadzkę. No i co? Pompy chodzą. Dobra. Trzeba jeszcze domontować naczynie przeponowe i kończymy. No i proszę, moi drodzy, pracuje sobie jednostka o mocy dwunastu kilowatów. Y K F split dwanaście kilowatów. To tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!